Cześć, witajcie z tej strony Greed. Wiecie co, jest jedna rzecz, którą chciałem wam powiedzieć o Oblivionie, o której powinienem był powiedzieć wam już na samym początku swoich filmów z Obliviona. Starzy wyjadacze na pewno będą wiedzieli, o co chodzi, raczej nie wyniosą za dużo z tego filmu, ale osoby, dla których jest to pierwsze spotkanie z Oblivionem, ewentualnie które były na tyle młode, grając w oryginalnego Obliviona, że nie zwróciły uwagi na mechaniki, no myślę, że może to im się przydać. My jesteśmy na początku, na początku, na końcu samouczka, na początku naszej przygody w Oblivionie, ale na końcu samouczka. I tutaj dostajemy możliwość przed wyjściem z kanałów jeszcze zmodowania naszej postaci. I mamy tak, edytuj tożsamość. Nim w ogóle zaczniemy, weźmy sobie, naciśnijmy F i w przeciwieństwie do nowych R P G ów, które wychodzą, czy, czy gier R P G podobnych, tutaj jest dość istotne, żebyśmy wiedzieli, kim ch-, będziemy chcieli zostać w świecie Obliviona. Także czy my będziemy chcieli być yy, wojownikiem, czy będziemy chcieli być yy, magiem, czy będziemy chcieli być złodziejaszkiem, czy jakąś hybrydą tych klas. Każda z klas, jak widzicie, ma inne statystyki do siły. Do tego niektóre klasy mają, tak jak Bretoni czy wysokie elfy, premię do magii. Także wiadomo, że jeżeli mag, no to dość optymalnym wyjściem byłby wysoki elf czy właśnie Breton. Ja wybrałem sobie e, zwiadowcę. Tak chyba można to najlepiej określić. E, macie tutaj podstawowe atrybuty. Siła. Siła jest oczywiście udźwig plus y, długie miecze jednoręczne, miecze dwuręczne, jakieś topory i tym podobne rzeczy. Inteligencja yy, i siła woli. Dość istotne do maga. Siła woli dodatkowo też yy, odpowiada za staminę. Coś, co nazwano tutaj nie wiedzieć czemu werwą. Także siła woli też się przydaje klasom walczącym, no niestety, zarówno magią, jak i bronią białą. Zręczność, zręczność, łuki, sztylety i krótkie miecze.
Także wiadomo, no klasy właśnie bardziej skradające się. Było jakieś wszelkie maści łotrzykowie, zwiadowcy, złodzieje. Szybkość, szybkość, no to szybkość to jest kwestia poruszania się. Wytrzymałość, nie trzeba chyba tłumaczyć. Klasy walczące w zwarciu, dla nich jest to jeden z podstawowych atrybutów. Osobowość. Osobowość jest potrzebna przy kontaktach z innymi rasami, ale raczej jest to cecha drugorzędna i tutaj bym na nią nie zwracał zbytnio uwagi. Szczęście, każda klasa zaczyna ze szczęściem pięćdziesiąt na start, więc nie ma tutaj dużej y, różnicy, kogo wybierzecie, jeśli chodzi o szczęście. Możecie też sobie podejrzeć, jaka klasa, jakie umiejętności zboostuje. No i wiadomo, że jeżeli będziecie chcieli mm, grać wojownikiem, no to istotna będzie broń sieczna, istotne będzie blokowanie, mm, ciężki pancerz, yy, wytrzymałość, nie wiem, czy są tutaj umiejętności jakieś typowo z wytrzymałością. Yy, może przywracanie, jeżeli byście wpadli, żeby stworzyć coś na zasadzie paladyna. No ale my idziemy sobie tutaj w, jak już wspomniałem, złodziejaszka, więc idźmy w tego złodziejaszka. E, właśnie, istotną sprawą też jest y, pochodzenie. Jak widzicie, pochodzenie też wpływa na statystyki. E, Grachtłut dodaje nam więcej wytrzymałości. Marsz rozpruwacza więcej osobowości. No tutaj ja jednak zadecydowałem, że chcę iść w wytrzymałość. Dobrze, przejdźmy do podsumowania. Teraz znak zodiaku. Słuchajcie, znaki zodiaku też są ważne. Poświęćcie chwilę czasu, przeczytajcie. Jeżeli chcecie wojownika, wybierzcie oczywiście znak zodiaku, który zwiększy waszą siłę, który zwiększy waszą wytrzymałość. Jeżeli chcecie maga, wybierzcie coś, co zwiększy waszą magię. Tylko uważajcie, ponieważ no, na przykład uczeń zwiększa magię o sto punktów, czyli macie ten poziom manny podniesiony, ale też zwiększa waszą podatność na magię o sto procent, co powoduje, że jesteście bardzo wrażliwi na wszelkiego rodzaju magię, a magów w tej grze jest sporo.
Yy, Atronach. Atronach też jest dobrym znakiem pod magię, mogłoby się wydawać, ponieważ zwiększenie magii o sto procent, absorpcja czaru pięćdziesiąt procent szansy mamy na pochłonięcie, ale posiada zahamowanie magii, to znaczy, że mana nam się nie będzie regenerować. Co za tym idzie, będziemy potrzebowali od diabła butelek z przywróceniem magii. Wiadomo, coś za, coś przeciw. Mm. Mag. Zwiększenie magii o pięćdziesiąt punktów i to jest tyle. Słabiej niż uczeń, ale przynajmniej nie mamy tej negatywnej cechy. Ja jako zwiadowca, no wiadomo, że poszedłem w zręczność, poszedłem w szybkość, a dodatkowo złodziej posiada coś, co dość O P znakiem go robi, ponieważ wzmocnienie szczęścia zwiększa szczęście o dziesięć punktów. dziesięć punktów szczęścia to jest plus cztery do każdej umiejętności, więc powiedziałbym, że całkiem dobra zdolność, nie? Dobrze, zostańmy przy tym złodzieju i przejdźmy dalej. Klasa. Jeśli chodzi o klasę, macie trzy rodzaje, tak? Trzy specjalizacje. Walka, magia, niewykrywalność. My poszliśmy w niewykrywalność i mamy tutaj złodzieja, agenta, akrobatę, skrytobójcę, mnicha, pielgrzyma i barda. Zwiadowcy nie macie. Zwiadowca to jest klasa, którą stworzyłem ja. I teraz yy, tak. Moim skromnym zdaniem wybierzcie yy, właśnie klasę niestandardową. Nie wybierajcie klas z góry stworzonych. No ja wybrałem niewykrywalność. Teraz przechodzimy w atrybuty. I mamy ulubione atrybuty. Krótki opis. Otrzymują one początkową premię plus pięć. Wybrałem siłę, ponieważ siłę mieliśmy bardzo niską. Mieliśmy trzydzieści pięć. Ja dzięki temu zacząłem z siłą czterdzieści. Co za tym idzie, mogłem ciut więcej sobie nosić niż normalnie.
No i zręczność. Zręczność, ponieważ y, krótkie łuki, y, krótkie łuki, y, łuki, krótkie miecze i sztylety. No z tym zaczynaliśmy, więc warto było też podbić y, właśnie ten atrybut. Przechodzimy do umiejętności. I teraz w umiejętnościach, słuchajcie, tutaj już jest mały problem, ponieważ mm, w Oblivionie jest tak, że świat skaluje się do waszego levelu. Wiecie, im więcej levelujecie, tym macie trudniejszych przeciwników, mm, którym teoretycznie powinniście dorównywać. Niestety nie zawsze tak jest, ponieważ yy, jeżeli byście sobie levelowali na niebojowych umiejętnościach, powiedzmy, żebyście sobie levelowali na alchemii, retoryce, otwieraniu zamków, kupiectwie, byście wbili na tych tylko czterech umiejętnościach dwadzieścia leveli, wasze bojowe umiejętności pozostałyby na bardzo niskim poziomie, to każdy przeciwnik spuszczałby wam łomot. Dlatego dość ważne jest, żeby po pierwsze wybrać umiejętności główne, te, których będziecie używać w walce, które będą rozwijały waszą postać, kiedy będziecie walczyć. A umiejętności jakby pasywne, czyli takie jak alchemia, takie jak otwieranie zamków, jak rozmowa, jak kupiectwo. Nie chcę, żeby one mi levelowały moją postać. Nie chcę, żeby podnosiły mój poziom. Po to, żebym mógł na przykład dużo sprzedawać, ale nie bał się, że ta sprzedaż wyleweluje moją postać na kolejny level, przez co stanę się słabszy w, przeci- w porównaniu do przeciwników. Chcę, żeby umiejętności bojowe levelowały moją postać, więc sobie właśnie wybieram umiejętności bojowe, czyli broń sieczna, blokowanie, ponieważ e, używam tej broni białej Zniszczenie, przywracanie, przywracanie, wiadomo, leczenie się. Może to akurat może było małym błędem z mojej strony, ponieważ lecząc się nabijam level, ale jeszcze nie jest najgorzej, nie? Zniszczenie. Zniszczenie oczywiście do walki. Strzelectwo jak najbardziej, ponieważ bardzo dużo używam łuku, bardzo dużo się skradam i lekki pancerz, ponieważ taki pancerz właśnie noszę. To są jakby umiejętności bojowe, które mm, mnie levelują. Jeżeli byście wybrali jakąś, cofnijmy się, jakąś... Mogę się jeszcze cofnąć? Nie mogę się cofnąć, cholerka, niedobrze. Jeżeli byśmy wybrali jakąś gotową klasę, to byśmy mieli na przykład mm, lekki pancerz, strzelectwo i alchemię. Także robiąc sobie potki na przywrócenie życia, bym napierdzielał sobie levele, ponieważ y, umiejętności główne mają niestety to do siebie, że levelują znacznie szybciej, a co za tym idzie, levelują znacznie szybciej naszą postać. Więc coś, co spamujemy y, w dużych ilościach, nie chcemy, żeby było naszą główną umiejętnością. Y, Oblivion jest pod tym względem dość dziwny i nie ro-, rozsądnym wyjściem jest tutaj dość wolno levelować, nie robić tego zbyt szybko, nie? Także też wszystkie poradniki w stylu e, wymaksuj swoją magikę, wymaksuj swoje skradanie, wymaksuj swoją alchemię e, bardzo szybko. E, są to złe pomysły. No, oczywiście jak stworzymy naszą klasę, możemy ją sobie nazwać. Ja nazwałem ją zwiadowcą. Jest to... No co jest? Nie mogę. A, tak, chcę wybrać tą klasę. Yy, także... To jak to się stało, że on żyje? Także nie chcemy levelować zbyt szybko, bo skończy się to tym, że no nie będziemy mogli pokonać yy, głupiego szczura. Głupi szczur spuści nam łomot, yy, ponieważ będziemy przez niego bardzo mocno przelewelowani. Nasze umiejętności bojowe pozostaną na jakimś niskim poziomie.
Nasze umiejętności, powiedzmy, zostaną na poziomie dwudziestym piątym, a level naszej postaci będzie, nie wiem, dziesiąty. Przypuśćmy, nie? Tak, taki przykład. Eee, wyś-, wyszlibyśmy sobie teraz z kanałów, poszlibyśmy sobie nazbierać surowców, czy też nawet trochę oszukali i sobie rozmnożyli surowce, które posiadam. Też i tak mamy trzydzieści dwa mięsa szczura, to jest sporo. I zaczęli trenować alchemię. E, alchemią byśmy sobie nabili e, bardzo dużo leveli, ponieważ no, chcielibyśmy sobie zarobić. Więc te wszystkie składniki byśmy przerobili na miksturki, co by wbiło nam powiedzmy, nie wiem, trzy, cztery, pięć leveli. Później polecielibyśmy te miksturki sprzedać. Tak jak powiedziałem, chcielibyśmy nimi zarobić. Lecimy do sklepu, sprzedajemy te mikstury, wbijamy kolejne levele, yy, levelując kupiectwo i nagle się okazuje, że nasza postać jest na dziesiątym levelu, yy, wszyscy nasi przeciwnicy są na dziesiątym levelu, a my mamy, nie wiem, broń sieczną na dwudziestym piątym poziomie, blokowanie na dwudziestym piątym poziomie i jesteśmy leszczami, którym każdy spuszcza łomot. E, dlatego tak istotne jest, żeby mm, nie levelować postaci zbyt szybko i nie levelować jej na głupich umiejętnościach. No dobrze, mam nadzieję, że wyjaśniłem, a nie zakręciłem. W razie jakichkolwiek pytań, pytajcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, wyjaśnić, naprostować. Ja spadam w kimę, bo jest późno w diabły. Wy bądźcie zdrowi, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.